Cześć dzieciaki! Z tej strony Przedszkole Zielony Dzwoneczek ze Szczecina. Zapraszamy na dzisiejsze zajęcia. Jeśli Wam się spodobają, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Do zobaczenia!
Przedszkolaki, spójrzcie, na łące schowało się mnóstwo zwierzątek. Naszym zadaniem jest ich poszukać. Na początku spróbujmy poszukać trzy pszczółki. Przyjrzyjcie się dokładnie. Poszukajcie pszczółki. Czy już wszystkie są znalezione? Uwaga, pokazuję. 1, 2, 3. 3 pszczółki. Teraz poszukamy kolejnego zwierzątka. Przed nami kolejne zwierzątko. Tym razem świerszcz. Musimy poszukać dwa świerszcze. Dwa świerszcze. Macie chwilkę czasu, żebyście mogli znaleźć. Ja już je widzę. Zobaczcie. Tutaj schował się jeden świerszcz, a tutaj drugi. Brawo. Dobrze. To teraz poszukamy kwiatków. Zaraz zobaczycie jakich. Tym razem szukamy mleczy. Trzy mlecze. Szukamy. Gdzie się one mogły skryć? Czy już je widzicie? Bo ja tak. Jeden mlecz, drugi mlecz, trzeci mlecz. Trzy mlecze. Skoro mlecze już są znalezione, to przed nami kolejna wyszukiwanka. Kto wie, jak nazywa się to zwierzę?
To jest żaba. Musimy znaleźć jedną żabę. Gdzieś tam na pewno skacze. Uwaga, uwaga, żabka schowała się tutaj. Jedna żaba.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękujemy Wam bardzo. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie kliknąć na dole guziku subskrybuj, dzięki czemu będziecie dostawać powiadomienia, że mamy już nowy film na naszym kanale. Prace, które zrobiliście, możecie również opublikować w komentarzach na Facebooku i nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górę. Dzięki i do zobaczenia!